Drodzy mieszkańcy, w mijającej kadencji w oświetlenie uliczne zainwestowaliśmy ogromne pieniądze. I to z kilku powodów. Pierwszy to niewątpliwie poprawa bezpieczeństwa. W miejscach zgłaszanych przez mieszkańców jako niebezpieczne zamontowaliśmy nowe lampy. W miejscach, gdzie nie było prądu, tak jak tutaj, na przystanku skrzyżowania dróg Mierzejewo-Grabówiec, zamontowano lampę solarną. Ale oświetlenie uliczne to nie tylko nowe lampy, to również sterowniki umożliwiające uruchamianie oświetlenia o określonych godzinach. Drodzy Państwo, wydatki naprawdę bardzo duże, ale przyniosą nam one oszczędności w następnych kadencjach. Także mimo poniesionych wydatków, drodzy Państwo, naprawdę było warto.
Od początku kadencji w temacie oświetlenia działo się wiele. Gmina wymieniła stare oprawy, w tym również rtęciowe, na nowoczesne oprawy L E D owe, które zużywają dużo mniej prądu. Zmodernizowaliśmy oświetlenie we wszystkich wsiach w lampach, które należą do Enea. Teraz kończymy wymianę w lampach parkowych należących do gminy Krzemieniewo. Nowoczesne lampy L E D owe zużywają dużo mniej prądu, dając dużo lepsze światło. Przykładowo moc lamp L E D owych to około pięćdziesiąt siedemdziesiąt watów. Stare oprawy sodowe miały około sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu watów. Nie wspominając już o lampach rtęciowych, których moc wynosiła około dwieście do dwieście pięćdziesiąt watów. Tak więc oszczędności na przyszłe lata będą znaczne. Dodatkowo gmina na wymianę lamp pozyskała środki zewnętrzne prawie milion sto tysięcy złotych. Rozbudowano również oświetlenie w Krzemieniewie przy ulicach Spółdzielczej, Bankietowej, Kwiatowej, Zielonej, Sportowej oraz w Pawłowicach przy ulicy Szkolnej. Dodatkowo również na ścieżce Oporowo-Oporówko, na ścieżce rowerowej w Górznie, w Grobninie, w Karchowie, Starym i Nowym Belęcinie, Bojanicach, Luboni, Zbytkach, Mierzejewie i na oświetlu słonecznym w Garzynie. Na tym oczywiście nie kończymy. Zaplanowano już kolejne inwestycje związane z rozbudową oświetlenia, między innymi na wniosek mieszkańców Karchowa.